Witajcie na kanale PsiRaj. Dziś odpowiemy na pytanie, które zna każdy właściciel psa. Dlaczego pies nagle dostaje swoje słynne szalone 5 minut? To zachowanie ma nawet swoją nazwę – zoomies, i wcale nie jest przypadkiem. Po pierwsze, wyładowanie nagromadzonej energii. Pies czasem przez cały dzień zbiera emocje i nagle musi je wyrzucić. Dlatego zaczyna biegać jak torpeda, skakać, kręcić głupawki. Po drugie, radość i ekscytacja. Często zoomies pojawiają się po kąpieli, po zabawie albo gdy wracasz do domu. To psia forma, jestem turbo szczęśliwy i nie wiem, co zrobić z energią. Po trzecie, rozładowanie stresu. Tak, stres też może wywołać szalone 5 minut. Pies biegnie, żeby wyrzucić napięcie z ciała, dokładnie jak człowiek, który musi przejść się, gdy coś go denerwuje. Po czwarte, czysty instynkt zoomies to resztka dzikich zachowań przodków. Krótki zryw energii, który miał pomagać w polowaniu albo ucieczce. Najważniejsze? To normalne, to zdrowe. I to pokazuje, że twój pies czuje się bezpiecznie i może dać upust swoim emocjom. Jeśli chcesz dowiedzieć się, skąd biorą się inne dziwne psie zachowania, zostaw lajka i zasubskrybuj PsiRaj. Do zobaczenia w kolejnym szorcie.